Nowe agentki, magazyn Lamos, godzina pierwsza czterdzieści w nocy. Wyrównajmy nieco szanse. Zły Jerry. Liceum w Beverly Hills, godzina 15:30. Że co? To najgłupsza gazeta o młodzie, jaką w życiu widziałam. Szyt agentki, fajna i tajna. Jak wam się podoba mój gadżet, frajerki? A do czego miałabyś go niby używać? Co? On mi pasuje do stroju. Gdybyście miały choć cień pojęcia o modzie, to łapałybyście o co chodzi. A mnie się słabo robi, jak widzę, taki mega kiepski trend. Gdybyś miała trochę klasy, to może mogłabyś wstąpić do naszego klubu. O, ja chcę wstąpić. Mm. Ach, idziemy walczyć ze złem w naszym liceum. Pierwsza odpadła kucharka, podawała sushi bez czepka na głowie. <grym> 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 Świetna robota Mendi. Teraz na pewno będzie tu bezpieczniej. A, To cię chyba zainteresuje. Będzie świetnie wyglądało w księdze pamiątkowej. <grym> <grym> Dawaj mi to! Mam jeszcze więcej takich. Lepiej uważajcie. Będziemy was obserwować. <tryk> <tryk> Też mi coś, ale wyjście. Dopóki mają tę agentkową jazdę, to musimy bardzo uważać. Witam, agentki. Chciałem wam tylko podziękować za ten uroczy prezent. Bardzo fajnie, Jerry, ale to nie o nas. Dziwne. Kto jeszcze może wiedzieć, że to są moje ulubione czekoladki? Kiedyś nie były takie gorzkie. Muszę przyznać, że jestem rozczarowany. Gladys, otwórz mi kubeł! Jerry, daj spokój! Ja też mam niski poziom cukru czasami, ale to już naprawdę przesada. A co wy tu jeszcze robicie? Ja wam dam niski poziom cukru. Jazda mi stąd natychmiast! <śmiech> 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 Nie mogę przestać o tym myśleć. Nigdy nie widziałam, żeby ktoś się tak wkurzył o coś tak głupiego. Może po prostu musi wziąć sobie urlop. Stop! Nowy sklep! Meksykańskie koktajle! Uwielbiam to. Biorę grande mango. Ja pomarańczowe ole. Co dla ciebie, Aleks? Ja nic, jestem na liściastej diecie, jem tylko liście, czyli szpinak, sałatę i pietruszkę. Ty żartujesz. Ależ skąd? To przywraca wewnętrzny blask. I słyszałam, że jest to nowy trend. Tutaj nie mają szpinakowych szejków. Szpinak? Fu, właśnie mi się odechciało. Chodźmy do stópki, podobno mają nowe pierścionki na palce u nóg. Jedźcie beze mnie. Muszę... no, uh, muszę gdzieś zadzwonić. Zaraz was dokonię Alex, ale cię nakryłam. Podwójną czekoladę proszę, ale migiem. Ach, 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 ach. I kto tu się wyłamuje z tej niemodnej diety? To będzie hit na pierwszej stronie gazetki szkolnej. Tego. A, nie nazywałabym się Mandy. Zrobię to. To była Mandy? Co ona teraz knuje? A nic takiego. Tylko rujnuje mi reputację. Dziewczynka, szybko. Alarm w głównej siedzibie agencji. Jedziemy, Gladys. Siedziba agencji, godzina 16:23. Wszyscy bandyci uciekają. I Jerry gdzieś zniknął. Daj gadżety, Gladys, i bierzemy się do pracy. Jerry zamknął gadżetownię. Znalazłam tylko to. Wszystko pochłaniające zęby. Nagłada się na szanowce. Uciekają nam najgorsi bandyci, a my ich mamy zatrzymać sztucznym zębem? Przepraszam, to wszystko co mamy. Plecione paski. Ale retro jest niemodne. <grystanie> Przynajmniej Mendy nas nie widzi. Ma, daję, panie, Trudno było ich łapać a co dopiero wszystkich naraz. Trzeba w końcu sprawdzić, do czego jest ten guzik. Całkiem nieźle sam. Chyba jednak to nie był najlepszy pomysł. Może nie są modne, ale na pewno bardzo funkcjonalne. O! Raz, dwa, trzy. Ja, nieźle jak na dziewczyny z miasta. A co wy tu wyprawiacie? Kto wam kazał się wtrącać? Ogłosiłem amnestię dla naszych więźniów. Ze mną Clover! Odesłałem agentów do domu, gdzie mają czekać na rozkazy. To dotyczy również was. Już niedługo wszystko zrozumiecie. Bardzo niedługo. Nie rozumiem. O co chodzi z tym całym uwalnianiem więźniów? Przynajmniej nie musimy już nosić tych strasznych pasków. Dyrektor mnie do siebie wzywa. W grów jest błyskawiczna wyprzedaż. Czujniki w domu wykryły powódź w łazience. Ta wyprzedaż trwa godzinę. Wybacz! Dyrektor też nie będzie czekał. Noszę tej piosenki. Ha, wyprzedaż. Wszystko po normalnej cenie. Przynajmniej nie musiałam sprzątać łazienki. Super, znowu to samo. Ktoś się musi nieźle nudzić. Było naprawdę blisko. Masz dużo szczęścia. Raczej nie! Wszystko mam zniszczone. Dziwne. To chyba awaria czujników. Hej, to brudna robota, ale na mnie się nie wyżywaj. Cię odesłać do domu! Sam wszystko okej? Okay? Od kiedy mamy elektryczną przetykaczkę? A od kiedy zakupy to śmiertelne niebezpieczeństwo? Pewnie odkąd moje słuchawki zupełnie oszalały? Wszystkie te ataki zostały wywołane tymi wiadomościami. To podstęp! Ktoś nam założył pluskwy. Śmietnik agencji godzina 17.30. Mo, może po prostu kupimy nowe czekoladki. Nie, bo wszystko zaczęło się od tamtych. Mam! I jeszcze kilka zostało. Musimy je zanalizować. Ale nie tak. Zobaczmy. Cukier, kakao, migdały, DNA Terensa. DNA Terensa? Bardzo dziwne i na pewno jest Już nam nie będą przeszkadzały. To chyba Jerry. Zbyt piękne, by to była prawda. To terens! I tak się kończą nasze głupie plany. Doceniam twój entuzjazm, Clover, ale grubo się mylisz. Tego nie przewidziałam. To w takim razie tego też nie! Szachmat. mat! <mum> mam taki cudowny plan, żeby się was pozbyć! Może wysparujemy was miodem i wypuścimy na was pszczoły? Spokojnie, bracie! Jesteś dla nich zbyt łagodny! Ja mam lepszy plan, jeszcze bardziej okrutny! Mm. Chciałem was wszystkich wyeliminować, ale zamiast tego pozbawię was całego dobra. Mnie też miałeś wyeliminować? Tak, ale cieszę się, że tak się nie stało. Rodzina to rodzina. Ten dzbanek jest pełen mleka, wzbogaconego DNA Terensa. Jeden łyk i będziecie złe. Bardzo złe. Wybacz my pijemy wyłącznie jako to łebę. Zobaczymy, jak bardzo potraficie być złe. Ej, wypiłaś więcej ode mnie! Ha! Nie moja wina, że się guzdrzesz! Ej, och ciszej, co? Hmm. Bo mnie nie boli. Uu Witajcie w lamo, zdrogie panie! Nikt nas teraz nie powstrzyma! Oto wasza pierwsza misja. Przynieście nam coś dobrego do picia. Już się robisz, Efunciu! Nie, nie poddawajcie się! Helga, zrób coś z tą Gladis. Zaczyna mnie drażnić. A co wy tutaj robicie? Niesiemy herbatę dla szefów. Z drogi, Myrna, albo damy ci taki łomot, że nas powamiętasz. A więc jesteście z nami? Hmm... Chyba pora na małą inicjację. W stylu Lamos. Udowodnij, że jesteś godna być w Lamos. Zdepcz tę mysz. Niczego nie dowiedzie. Szefowie czekają na herbatkę. No dalej zdech! Nieźle, Aleks. Te zęby są wybitnie pochłaniające. Gladys była świetna, co? Ha, przepraszam, później jej podziękujemy. A nareszcie posłuchajcie mojego nowego hymnu narodowego <laughs> Niech żyje Terens Potwór w ludzkiej skórze Dopadnie wroga Nawet w mysiej dziurze bu, bu, bu. Zróbmy zawody, kto pierwszy powycina lasy tropikalne Z całym szacunkiem Po co chcecie wycinać lasy tropikalne? Bo mamy władzę. Dobra, koniec herbatki! O! A! Jak? Jak to możliwe? Moje DNA powinno działać na wszystkich! <ścoughs> Widocznie nie działa, bracie! Helga, wołaj tu szybko, Tima's kama! Nie udało ci się mnie zmienić, ale na pewno zdenerwować! A wtedy jestem naprawdę niemiła! Ha! Słuchaj, Jerry, nie chcesz tego robić. Poddaj się i pomyślimy, jak cię odmienić. Niestety muszę odrzucić twoją ofertę. Ja! Ja! No i się doigrałeś, Jerry. To hologram! No to już poniżej pasa. Za wami. Jestem zły, mogę oszukiwać. Jakoś wcale nie jest mi teraz przykro. Wielkie dzięki. Uwaga, za wami! Zmarnowałem przez was zbyt dużo czasu! Ty głupia góro śrubek! Poddaj się, Jerry, to już nie jest śmieszne! I nic dobrego z tego nie będzie! Co się tutaj dzieje? Wszędzie jest pełno agentów! Pora na plan B! Wiejemy! jemy! Nigdzie stąd nie pójdziesz! Co jest teraz? Jakieś problemy z władzą nad światem? Powinnyście do nas dołączyć! Bycie złym jest takie fajne! Chodź, uh -huh. Alex. O! Dzięki dziewczyny, bez was by mi się nie udało. A co ze mną, bracie? I tak nigdy cię nie lubiłem, bracie. Oni po nas wrócą, prawda! Nie rób sobie nadziei. Witamy w więzieniu agencji! Życzymy miłego pobytu! A, dobrze, że wróciłeś, Jerry. Na szczęście udało się usunąć całe DNA terensa. Gladis, moja droga, proszę cię wyrzuć to! Obawiam się jednak, że nie uda nam się złapać tych bandytów, których uwolniłem. O, nie byłabym tego taka pewna. Gladys zdążyła już wszystkich nawierzyć. Doskonale! I gdzie oni teraz są? Wszyscy już siedzą w więzieniu. Trzeba ich tylko zamknąć. Nie chcę psuć nam zabawy, ale za 10 minut mamy klasówkę z biologii. O, nie! Pajne ciuchy, frajerki. A no. nie, to Mendy. No to już to nas. No co Mandy? Styl nie? to Mendi? z tyłu szpiegowskiej, nie? To już przeszłość. Wiedzą, że teraz na topie jest science fiction. Ubrania z przyszłości nosi się dzisiaj. Nadążaj! Dziewczyny zawsze mnie pytają, jak powiedzieć chłopakowi, że im się podoba. Najlepiej powiedzieć, że się zgubiłaś. Przepraszam? Nie wiesz, gdzie jest sala z fizyki? To jest dobre, bo chłopakowi się wydaje, że wie więcej niż ty, a jak nie, to udawać zainteresowanie sportem. Klauber, dzwoni Ben. Hmm? Dzwoni już pięćdziesiąty drugi raz. A okazanie, że się nim nie mnie interesujesz jest trudniejsze.